Myślę, że każdy na świecie słyszał o takim stereotypie, że Amerykanie są albo głupi, albo mają bardzo złą edukację. I bardzo często, jak rozmawiam z Polakami, to oni są bardzo mili i oni się zachowują, jakby ten stereotyp nie był prawdziwy. I wtedy muszę im powiedzieć tak, o, <laughs> okej, chcesz być miły, ale nie, nie. Oni są bardzo często idiotami i też bardzo często mają bardzo złą edukację. Ale oczywiście to też nie znaczy, że tylko Amerykanie mają złą edukację albo są idiotami, bo wszędzie na świecie znajdziesz dużo ludzi, którzy są idiotami i mają złą edukację. Ale ostatnio widziałem ankietę, którą po prostu było mi trudno uwierzyć. I w tym artykule oni napisali, że 20% młodych Amerykanów między wiekiem 18 i 29 uważają, że Holokaust to jest mit. Widocznie w tej ankiecie to pytanie brzmiało w taki sposób, że Holokaust jest mit, czy się z tym zgadzasz, czy nie zgadzasz, albo ani się zgadzasz, ani się nie zgadzasz. I 20% młodych ludzi powiedzieli, że oni się zgadzają z tym i jeszcze 30% powiedzieli, że ani się nie zgadzają, ani się zgadzają z tym zdaniem. I to chyba znaczy, że może 50% młodych Amerykanów albo myślą, że Holokaust to jest mit, albo nie są pewni, czy Holokaust jest mit. I właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek. I żebyś wiedział, jak duża jest różnica między ludźmi poniżej 30 lat i powyżej 30 lat, to w tym artykule napisali, że tylko 8% ludzi między 30 i 44 lata się zgodzili, że Holokaust to jest mit. I dla starszych ludzi było 2% i dla bardzo starych ludzi chyba było 0%. I jak to czytałem, to pomyślałem, to nie, jak to jest możliwe, że młodzi ludzie w Stanach tak myślą? I się zastanawiałem, czy w Polsce ludzie by tak myśleli? Chyba nie, bo to się stało w Polsce, ale nigdy nie wiadomo, bo to też zależy, jak uczymy historię. Na przykład słyszałem, że w niektórych Stanach, tak jak w Teksasie, jak dzieci się uczą o niewolnikach, to w tych książkach historii to pisze, że Amerykanie wzięli pracowników z Afryki, żeby pracować w Stanach. I to jest bardzo ciekawy sposób, żeby powiedzieć, że Amerykanie ukradli ludzi z Afryki, żeby oni byli niewolnikami. To nie jestem pewny, czemu oni by napisali to w taki sposób, ale myślę, że akurat w Polsce wy się uczycie o Holokauście tak dosyć porządnie, ale może się mylę. I mam tutaj jeszcze więcej statystyk z tej ankiety i też z drugiej, ale najpierw chcę powiedzieć, bo to też jest bardzo ważne, że jak widziałem wyniki tej ankiety, to pomyślałem, jak to jest możliwe, i potem sprawdziłem, że w jednej ankiecie, którą zrobili niedawno, to oni zapytali tylko 200 osób. To jest bardzo mało ludzi. To jak możemy powiedzieć, że 30%, bo 20% Amerykanów tacy są, jak tylko spytali się 200 osób, to nie ma sensu. A potem sprawdziłem inną ankietę, którą zrobili chyba 3 lata temu i wyniki były takie same albo bardzo podobne i oni tam zapytali dużo, dużo więcej ludzi. To jak będziesz słyszał wyniki tych ankiet, to weź pod uwagę, że nie wiadomo, czy rzeczywiście tyle osób tak myśli. Bo skąd możemy wiedzieć, co wszyscy w Stanach myślą a propos jakiegoś tematu? Ale mimo wszystko wyniki tych ankiet są tragiczne. Na przykład 23% ludzi między 18 i 29 lat powiedzieli, że oni uważają, że Holokaust jest przesadzony. To znaczy, że nie było tak źle, jak ludzie mówią. Albo może nie zabili tyle ludzi. I jeszcze 26% ludzi powiedzieli, że ani się nie zgadzają z tym zdaniem i też się nie zgadzają z tym, że Holokaust jest przesadzony. Tego nie mogę zrozumieć. Tak albo uważa, że było, albo uważa, że nie było. Tak co? I jeszcze napisali, że dla ludzi poniżej 40 lat w Stanach to 10% nigdy nie słyszeli słowo Holocaust, albo po angielsku Holocaust. A propos Holocaust, to dawniej słuchałem takiego żydowskiego rapera i on powiedział: "How much did the Holocaust?" Bo holla to jest chałka. To jak mówił "how much did the Holocaust", to znaczy tak, ile chałka kosztowała, ale też to jest Holocaust. Chyba tylko Żyd by mógł opowiedzieć taki żart, żeby to nie było obraźliwe. Ja nie wiem, może. I 63% młodych ludzi nie wiedzieli, że 6 milionów Żydów umarli w Holokauście. Połowę tych ludzi myśleli, że to było mniej niż 2 miliony. I też napisali ogólnie, że połowa Amerykanów nie mogli nazwać ani nazwę jakiegoś getta, ani nazwę obozu koncentracyjnym. I osobiście większość moich znajomych nawet nie wiedzieli, że Auschwitz albo inne obozy koncentracyjne są w Polsce. Myślę, że bardzo często Amerykanie myślą, że te obozy są w Niemczech. I też musicie wiedzieć, albo może już wiecie, że ogólnie w Stanach, jak ludzie myślą o Holokauście, to oni myślą o Żydach. Myślę, że większość czasu ludzie nie mają pojęcia, że Polacy umierali, że Jehowi umierali, że gej ludzie umierali i tak dalej. I bardzo często jak ludzie myślą o Holokauście, to myślą tylko o Żydach. I z tego, co widziałem, to mi się wydaje, że może Polacy są z tego powodu niezadowoleni i ja się nie dziwię, bo Polacy też umierali w tych obozach i to się stało w Polsce. To myślę, że ogólnie w Stanach byśmy mogli lepiej się uczyć o Holokauście. Też tutaj napisali, że ponad 10% młodych Amerykanów uważają, że Holokaust to była wina Żydów. Ale to, co też jest ciekawe, jest, że 60% młodych Amerykanów uważają, że powinniśmy uczyć Holokaust w szkołach. To jest bardzo ciekawe, bo mniej więcej oni mówią, że ja uważam, że to jest mit albo przesadzone, ale też uważam, że powinniśmy uczyć się to w szkołach. I też 70% tych młodych ludzi uważali, że bycie nazistą albo coś podobnym to jest nie okej. To moje pytanie jest, po pierwsze, czy w Polsce macie takie problemy? Czy ktoś w Polsce uważa, że Holokaust to jest mit albo że jest przesadzone? Też wiem, że w Polsce wolność słowa jest bardziej ograniczona niż w Stanach. I ogólnie w Europie. Na przykład w Niemczech to jest nielegalne, żeby powiedzieć, że Holokaust nie było prawdziwe, albo było przesadzone, albo jest mitem. Może w Polsce też tak jest. W Stanach mamy wolność słowa i możesz po prostu mówić, co chcesz, mniej więcej. Oczywiście są wyjątki, ale większość czasu możesz mówić, co chcesz. I osobiście uważam, że to jest dobre, bo uważam, że wolność słowa to jest bardzo ważne i to jest jednych z powodów, czemu bardzo lubię Amerykę, bo też jestem bardzo krytyczny Ameryki, ale akurat wolność słowa, ja uważam, jest bardzo ważne i jestem zaskoczony, że w Polsce i w Europie wolność słowa jest ograniczona w porównaniu do Stanach. Ale oczywiście jak mamy całkowicie albo prawie całkowity wolność słowa, to wtedy edukacja się staje nawet bardziej ważna. I oczywiście Ameryka nie jest znana jako kraj, który ma najlepszą edukację. Może prywatną edukację, okej, ale publiczna edukacja? Nie jest najlepsza. To uważam, że jak Amerykanie myślą, że Holokaust to jest mit albo przesadzone, to Coś bardzo źle wyszło w szkole. Ale tak jak mówiłem, tylko dlatego, że takie statystyki istnieją, nie znaczy, że te statystyki są w 100% prawdziwe. Bo tak naprawdę nie wiemy, ile osób oni tutaj zapytali, gdzie ci ludzie mieszkali, w których stanach, w których miastach i tak dalej. I osobiście mam nadzieję, że procent jest niższy, ale to też jest możliwe, że jest wyższy. Pamiętam, że miałem takiego nauczyciela z historii i on zawsze mówił, że there are lies, damn lies and statistics. To znaczy, że na świecie istnieją kłamstwa, ja nie wiem, jak powiedzieć damn lies, może tak jebane kłamstwa, może. I to, co jest nawet gorsze niż damn lies, to są statistics, znaczy statystyki, bo każdy może stworzyć statystyki tak, jak chce, bo to zależy, kogo zapytają i gdzie oni mieszkają i tak dalej. Ale na pewno się zgodzę, że w Stanach ogólnie potrzebujemy lepszą edukację i że Amerykanie powinni mieć lepszą edukację w historii. Nie tylko historię Europy, ale ogólnie, nawet historię Stanów. To daj znać w komentarzach, co ty myślisz o tych statystykach i czy macie takie problemy w Polsce. I zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.